Dzień dobry. W ogóle słuchajcie, jest dwadzieścia po piątej. Ja wstałem jakieś pół godziny temu i już było jasno. Nie wiem, to była pierwsza myśl, która do mnie dotarła. Kramer, czekałeś na to tyle miesięcy i to się dzieje. To właśnie są najdłuższe dni roku. I może to warto zauważyć. No bo wiecie, za trzy tygodnie to wszystko zacznie się już skracać. Straszne, ale teraz jest właśnie ten moment. Czerwiec jest tym najdłuższym dniem i może to jest najważniejsza <laughs> rzecz dzisiaj, żeby się tym ucieszyć. Ewangelia znana. Przychodzą do Jezusa ludzie z kazusem, z pytaniem, kogo żoną będzie kobieta, która miała siedmiu mężów. <clears throat> Przerażające może być, czy jest to, że człowiek może, człowiek wierzący, który ma, nie chcę powiedzieć, że jest lepszy od niewierzących, ale człowiek wierzący ma mapę, ma zdradzoną tajemnicę. To jest w ogóle to, że my, zobaczcie, przez chrzest, bierzmowanie, Eucharystię, trzy sakramenty wtajemniczenia chrześcijańskiego, wchodzimy w ten świat z gotowcem, to znaczy my wiemy, jak jest, to znaczy wiemy, że jest Bóg, że jesteśmy kochani, że Bóg przychodzi na ten świat, żeby ten świat zbawić. Mamy te tajemnice odkryte. Chociaż sami żyjemy w jednej wielkiej tajemnicy, to mamy te tajemnice odkryte. Nasza wiara jest kluczem do tego, żeby zrozumieć, że świat jest wielką opowieścią, że my uczestniczymy w czymś niesamowitym, że możemy żyć nadzieją, że możemy żyć y, tym, że no, mamy pewność, że to wszystko, co się dzieje na tym świecie z nami, nie ma e, przed sobą perspektywy czarności, pustki, tylko jest nadzieja, bo Bóg jest wieczny, bo Bóg daje nam życie, bo Bóg daje nam nadzieję. Tak jak przychodzi każdego roku właśnie czerwiec, przychodzi moment, w którym cieszymy się długo dniem. To są oczywiście tylko obrazki, ale jakby one mają nam uzmysławiać to, że nasze życie to jest coś niesamowitego. I teraz mając tę opowieść, mając klucz do tej opowieści, mając otwarte wrota do tajemnicy, my bardzo często zajmujemy się pierdołami. Przepraszam za to słowo. Tak jest w tej Ewangelii. Znają Boga w piśmie, w tradycji. Doświadczyli oni jako Żydzi tego, że Bóg ich prowadzi przez całą historię, że właśnie jest nadzieja. Ba, mając przed sobą Mesjasza. Okej, byli w bardzo trudnym momencie historii. Uwierzyć w to, że jeden z nich jest Mesjaszem, to zapewne był lada nie, to był lada nie, znaczy nie był lada wyczyn, tak? Nie, nie wiem, jak się to mówi. W każdym razie to było coś wielkiego i bardzo trudnego, ale z drugiej strony mają to przed sobą i oni się zajmują tak naprawdę drugorzędnymi sprawami. I tak samo jest też z naszą wiarą. Zobaczcie, można mieć to wszystko otwarte, na tacy podane i zajmować się sprawami drugorzędnymi. Przepraszam za te znowu przykłady, ale właśnie tym, czy jeść w piątek szyneczkę, czy nie jeść, czy jak zjem hamburgera, to pójdę do piekła, czy jak zrobiłem coś złego, to od razu Bóg mnie skaże, obrazi się na mnie, nie wiem, co tam jeszcze zrobi. Ym, można sprowadzić życie ludzkie do... I to mnie uderza bardzo w tej Ewangelii już od kilku dni, jak sobie o niej myślałem, że sprowadzili życie, i my też to robimy jako chrześcijanie i katolicy, sprowadzamy życie ludzkie, które jest jakąś historią, jakąś radością, jakąś tragedią, tak jak życie tej kobiety, która przeżyła niesamowitą tragedię, bo to jest przykład ze Starego Testamentu, gdzie umiera jej siedem, siedmiu mężów. Rozumiecie? Siedem razy przeżywa kobieta tę samą tragedię. Przeżywa coś bardzo wiele razy, ta liczba siedem, ta cyfra siedem. A oni to wszystko sprowadzają do kazusu, czyli do przypadku, który trzeba jakoś y, rozstrzygnąć, trzeba jakoś omówić, trzeba z niego wyciągnąć jakieś wnioski. Nie widać tam y, w tym ich pytaniu troski o tę kobietę, o to, co ona przeżyła, jakie emocje w niej były, jak bardzo była straumatyzowana, jak bardzo y, niepewna swojego losu. Pamiętacie, wdowa, człowiek, który nie ma zapewnionego bytu i ona to przeżywa po raz kolejny, po raz kolejny. Jak jakieś takie przekleństwo, fatum w jej życiu. I my też tak potrafimy zrobić. Zobaczcie, że bierzemy jakiś przykład jakiegoś człowieka, nie wiem, na przykład rozwodnika albo rozwódki i nie, nie interesuje nas w ogóle to, co ci ludzie przeżywają, co ci ludzie noszą w sobie za dramat. Interesuje nas to, czy oni mogą przystępować do komunii, czy nie mogą, czy ostatecznie pójdą do nieba, czy pójdą do piekła. Takie mamy dywagacje. W ogóle nas często nie interesuje to, co przeżywa konkretny człowiek. Yy, możemy, nie wiem, sprowadzić yy, yy, na przykład naszą wiarę do tego, czy kogoś rozgrzeszyć, czy nie rozgrzeszyć. Ale nie interesuje nas to, dlaczego podejmuje takie, a nie inne wybory, co się w jego życiu dzieje, jak aktualnie dzisiaj przeżywa to, co było kiedyś jego decyzją, a teraz przeżywa skutki tych decyzji. Dobre czy złe, to już jest drugorzędna sprawa, bo dzisiaj coś się dzieje. I tak jest, słuchajcie, coś coś paskudnego w nas, że jesteśmy w centrum wielkiej opowieści, jesteśmy w centrum czegoś niesamowicie pięknego, a my sprowadzamy bardzo często właśnie tę opowieść do jakiegoś, do jakiejś anegdotki, do jakiegoś kazusiku, do jakiegoś przypadku, który no może w akademickim rozważaniu przy zielonym stoliku brzmi ciekawie, no bo trzeba coś logicznie pomyśleć, ale zobaczcie, że to jest tak bardzo wszystko skomplikowane. Może warto dzisiaj właśnie nad tym pomyśleć, jak przeżywam tę opowieść. Czy ja czasami swojego życia też nie sprowadzam do takiego kazusu, do takiego pytania, czy będę w niebie, czy nie będę w niebie. Ja wiem, że to jest fundamentalne pytanie, tylko że za tym pytaniem bardzo często kryje się tylko i wyłącznie strach i lęk, kryje się tylko i wyłącznie to, żeby osiągnąć ten skutek, ale zapominamy o tym, że, że zanim to osiągniemy i zanim tam będziemy, co przecież jest znowu darem i łaską, to my tak naprawdę zapominamy o tym, w czym bierzemy udział. I może warto dzisiaj odświeżyć swoją pamięć, obudzić swoje serce do takiego pragnienia tego, żeby rzeczywiście brać udział świadomy w swojej opowieści. Cokolwiek w niej jest, to to jest piękna opowieść, jedyna, niepowtarzalna. Nikt takiego życia nie miał, nie ma i nie będzie miał. Ja wiem, że trochę brzmię taki nakręcony i jakby miał znowu yy, no, wzlotkę i yy, jakby właśnie żył w jakimś amoku. Nie, mówię to całkiem świadomie dzisiaj i naprawdę ucieszyło mnie to, że odkryłem to, co jest oczywiste. No właśnie, to jest właśnie też fajny przykład, że człowiek budzi się o wiele wcześniej niż zawsze i widzi, że ten świat jest po prostu jasny. Ptaki już dawno o tym wiedzą. A więc chodzi o to, żebyśmy odkryli oczywistość. To nie chodzi o nakręcanie swoich emocji, ale chodzi o to, żeby się ucieszyć tym, co jest. Jesteś uczestnikiem wielkiej opowieści. Masz do przeżycia niesamowitą przygodę. I tylko ode mnie i od ciebie, od nas zależy, jak ten wycinek tej wielkiej opowieści, czyli swojej przygody, swojego życia przeżyjemy. Czy to będzie tylko i wyłącznie jakiś kazus do zrobienia, czy to będzie coś, co będę próbował każdego dnia ugryźć bardzo mocno. Co to znaczy w praktyce? To znaczy, że różne rzeczy, które się dzisiaj wydarzą. Nie wiem, co nas czeka. Znaczy, ja mniej więcej mam zaplanowany dzień. Myślę, że każdy też, ale zobaczcie, że możemy to wszystko przeżyć, przeżyć jako takie odhaczanie różnych y, punktów, które mamy zaliczyć. Ja nie wiem, ja za chwilkę y, dopiję swoją kawę Której nie wypiłem na pusty żołądek. Pozdrawiam panią doktor. I wsiądę w samochód i pojedę z Elą na giełdę, kupimy kwiaty, żeby w kościele było ładnie. I tak sobie myślę, że znowu mogę to zrobić na automacie, założyć bluzę, nie wiem, wziąć kluczyki, wyjechać z garażu, pojechać, wziąć, podjechać pod Elę, pod jej mieszkanie, wjechać na giełdę, zrobić to wszystko i mogę się tym wszystkim ucieszyć. Kurde, to właśnie sobie uświadomiłem teraz, jak to mówię do was, że za chwilę będę w krainie kwiatów, będzie tam pełno kwiatów. I przecież kocham kwiaty, kocham te kolory, kocham te, te zapachy. A więc tak jest z każdą rzeczą, którą dzisiaj mamy w planie. Możemy do tego podejść automatycznie, a możemy się tym ucieszyć. I to jest właśnie branie udziału w wielkiej opowieści. Jak się tym zaczniesz cieszyć, to odnajdziesz też w tym wszystkim Pana Boga, tego, który cię niesamowicie kocha. Bardzo dziękuję za wasze wsparcie, yy, dziękuję za waszą pamięć, modlitwę i za Patronite'a. Bardzo dziękuję i się polecam na przyszłość. Do widzenia i do zobaczenia w czwartek.